Warszawiak, Ślązak i Kaszub pojechali na wczasy do Egiptu. Gdy płynęli łódką, wyłowili z wody gliniany dzban z dziwną pieczęcią. Po chwili złamali tę pieczęć i z dzbana wyleciał dżin. Uwolniliście mnie, spełnię wasze trzy życzenia, po jednym na każdego. Kaszub. Ja tak kocham Kaszuby. Niech zawsze woda w jeziorach będzie czysta, ryb będzie pod dostatkiem, a turyści niech będą porządni i bogaci. Dżin. Nudnawe życzenie, ale jak chcesz. Zrobione. Warszawiak. Wybuduj dookoła Warszawy ogromny mur, żeby odgrodzić moje miasto od reszty tego zacofanego kraju i żeby żadni wsiowi mi tu nie przyjeżdżali. Dżin. Okej, zrobione. Teraz ty. Dżin zwraca się do Ślązaka. Ślązak. Powiedz mi coś więcej o tym murze wokół Warszawy. No, otacza całe miasto, jest betonowy, wysoki na kilometr i szeroki na 3 kilometry u podstawy. Mysz się nie prześlizgnie. Ślązak. Dobra, nalej wody do pełna.